Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a oto jest kolejny odcinek z serii World of Tanks. No i tym razem mam do przedstawienia swoją powtórkę, którą rozegrałem dosyć niedawno. Jak widzicie tutaj <laughs> jadę IS-em 6, rzuciło na dziesiątki. No niestety IS-a 6 nie rzuca, znaczy niestety, na szczęście nie rzuca na dziesiątki normalnie, <laughs> gdyż te działo dosyć słabo ma penetrację, no i jak wiadomo ma ograniczony matchmaking, ale przez to, że jechałem w Plutonie, właśnie dlatego troszkę tutaj tak rzuciło, no ale nie spodziewałem się, że aż taki dobry tutaj wynik zrobię. Może tutaj ten dojazd troszeczkę przyspieszę, bo tutaj nic kompletnie się nie będzie działo. No i tutaj jest już Centurion. Jak na razie właśnie chciałem się trzymać tak z tyłu, no bo jakby nie patrząc, <laughs> właśnie tam gdzie Centuriona było widać, zazwyczaj jakieś TDK lubią się ustawiać, no ale tym razem tam chyba żadnego TDK nie było, chociaż nie jestem pewien, bo to parę dni temu już było, więc aż tak dokładnie szczegółów nie pamiętam, ale zobaczymy, co tutaj dokładnie się wydarzy. No tutaj pierwszy strzał Caernarvon bokiem wyjechał i weszło. No tutaj <laughs> o tyle śmiesznie było, bo chyba mam, znaczy możliwe, że nie najgorsze <laughs> działo z całej drużyny. Zrobiłem najwięcej damage'u ze wszystkich 30 czołgów. No ale <laughs> no cóż, można to troszkę zawdzięczyć szczęściu, co prawda, ale no, tak czy inaczej fajnie to wyszło. Ale póki co to na razie tutaj troszkę <laughs> czekania. Tam widać na mordowni nieciekawie jest. Tam zaraz chyba popadają, więc tutaj będzie trzeba szybko w miarę jakoś się przedostać. Ale tutaj troszkę miałem dosyć czekania, zobaczyłem, że obiekt 140 tam podjechał, no to też postanowiłem tutaj podjechać, no bo jak mówiłem na początku właśnie bitwy, że nie spodziewałem się jakiegoś dobrego wyniku, więc <laughs> na początku tutaj się nawet nie starałem, no ale później wyszło jak wyszło. Tutaj Foch, no niestety na szczęście <laughs> raczej nie trafił, no ale tutaj postanowił się zająć obiektem 140, gdyż pewnie myślał, że sobie z nim lepiej poradzi, gdyż właśnie IS 6 ma słabą penetrację i myślał, że go chyba nie przebije, ale zresztą nieważne. No tutaj ISU się wychyla. Tutaj bez problemu jego obok działa da się przebić. Tam jeszcze sobie spoglądałem, czy nie wyjeżdża na mnie, ale nie wyjeżdżał akurat, to tutaj się chciałem zaczaić na niego, no ale niestety FV właśnie mi tutaj pod celownik wjechał, no i już nie mogłem mu oddać strzała. No jak widzicie, tutaj nasza drużyna, znaczy moja drużyna przegrywa, no ale jeszcze się odkujemy. No właśnie tutaj <laughs> takie śmieszne porównanie, bo w T3 czwórka wbrew pozorom ma bardzo dobre działo. Nawet na dziesiątkach sobie bez golda daje radę. A na IS 6 mam większy maksymalne obrażenia właśnie rekordowe, gdzie właśnie T3 czwórką powinienem mieć większe. To jest znowu ten FV mi zasłania, nie wiem, czy on to celowo robił, czy jaki ciul, ale już drugi raz mi tutaj zasłaniał cel. No ale już mniejsza z tym. No właśnie, im właśnie z tych czołgów premium, no T3 czwórką mi się źle nie gra, bo to dobry bardzo właśnie czołg jak dla mnie. Pomimo tego, że jest właśnie dosyć miękki, to nawet dobrze mi się nim gra, ale T3 czwórką mam mniejszy maksymalny damage niż IS-em 6, a z kolei Super Pershingiem mam jeszcze większy niż IS-em 6, gdzie tam jest jeszcze mniej penetracji o 5, no ale to już w większości od szczęścia zależy, tak mi się wydaje. Chociaż Super Pershingiem aż tak dobrze mi się nie gra, to nim mam największy damage. No ale właśnie tutaj jak ten nowy patch wszedł, nie wiem, czy to ja tak tylko mam, czy ogólnie coś tam pozmieniali, ale takie czołgi właśnie miękkie jak 1390 i tego typu, jak Batchat teraz właśnie. No w sumie tutaj to Batchat to mógł odbić, bo tu słaba penetracja jest, ale bywało, że właśnie 10. tierem 1390 w bok nie przebijam, co jest dosyć dziwne. Już chyba 10 razy po 3 dniach update'u mi się to zdarzyło. No ale nie wiem, od czego to zależy właśnie, czy coś zmieniali, czy po prostu miałem mega pecha przez te ostatnie 3 dni, ale to już nieważne. Tutaj właśnie tylko zostały czołgi już na mordowni, więc pozostało tutaj Tylko i wyłącznie spróbować coś tutaj zdziałać. No ale 110 bokiem wyjechała i przebiłem ją tutaj. Można było troszkę się wahałem, żeby właśnie nie trafić mu w gąski, tak jak w ruskie czołgi. No ale tym razem weszło, nie odbił, nie przyjął na gąski. No i tutaj czekam, bo tak naprawdę sam z WTF-kiem tutaj zostałem. Tam gdzieś Isu i reszta tych pojechała gdzie indziej. No i tutaj EZ-ka wyjechała. No i bodajże miała laga. <laughs> Tutaj se na niej troszkę damage'a też naklepałem. No właśnie, wjechał w skałę, dostał laga, nie wiem, czy go wyrzuciło. No ale tutaj <laughs> dosyć śmieszna sprawa, bo ma bok wieży, tutaj chyba najłatwiej z boku przebić esetkę. No ale ze zwykłych pocisków niestety tutaj mi nic nie wchodziło, więc musiałem przełączyć się na golda. No cóż, nie ma się co dziwić z taką penetracją. Więc przełączyłem sobie tutaj na golda. Tutaj troszkę przyspieszę, bo to tutaj nie będzie nic poza <laughs> klepaniem esetki. No i jeszcze jeden strzał i będzie po esetce. No i tutaj jeszcze została T3 czwórka, Jagoda i IS-7. Tutaj gdzieś T3 czwórka była blisko. Gdzieś tutaj za tą górką powinno być, już ją widać. No właśnie. No i po T3 czwórce. I teraz wystarczy dojechać, bo IS-7 z Jagodą będą przy ich kapie. Więc ja też tutaj troszeczkę przyspieszę. No i właśnie tutaj jeden frak mi zabraknął jeszcze do specjalisty, a przydałby się do takiej bitwy takie odznaczenie, zwłaszcza że to bitwa na 10. tierach takim czołgiem, więc nieczęsto się zdarza taki wynik robić. No i tutaj właśnie Isa 7 niestety tam Isu chyba bodajże dobije. O, tutaj go nie przebiłem niestety. No właśnie, gdybym go przebił, no to specjalistę bym miał już w garści, no ale no cóż, została tylko Jagoda. I ją właśnie uda mi się jeszcze dobić, ale wynik tak czy inaczej dobry. Nie sądziłem, że to na 10. tierach dam radę tak dobrze zagrać. Oczywiście były, już kilka razy zagrałem właśnie w miarę dobrą bitwę na 10. tierach, ale ta chyba była najlepsza. O, no właśnie tutaj Jagoda pokazuje dolną płytę, ale pomimo, że w dolną płytę celuję, no to tutaj przebić ją dosyć jest ciężko.
No właśnie, tutaj już przyjąłem tego strzała, już nie miałem jak uciec za bardzo. No ale jak ze zwykłych nie przebijałem, no to przeładowałem na golda, bo to nie opłacało się tutaj strzelać. No nawet goldem już odbił, ale no to powinno chyba źle coś wylosować, bo z golda powinno normalnie wchodzić. No i teraz weszło. No, drugi strzał odbity od Jaćki. Tutaj troszkę szczęścia miałem w tej bitwie, no ale ostatni strzał i po Jacce. Jak widać 6,5 tysiąca WN8 tutaj pokazuje to w statystykach sesji. Tam miałem chyba bodajże coś koło 8 tysięcy, ale już dokładnie nie pamiętam. Tam zawsze troszkę wyżej pokazuje, ale nieważne, tutaj zaraz zobaczymy jeszcze raport z bitwy. A oto jest raport z bitwy. Tutaj dostałem asa pancernego, a tutaj pomniejsze 3 odznaki. Zarobiłem 85 tysięcy kredytów, 3340 gwiazdka razy 2. Tutaj bez premium, jak widzicie, z premium byłoby 5000 i zarobione 128 tysięcy kredytów. No, pomimo tego na plusie wyszedłem 17 tysięcy, gdzie sporo golda też wystrzelałem. No ale cóż, musiałem w niektórych momentach niestety. Fajny zarobek by był nawet gdyby premium właśnie nie było. No ale cóż, tutaj własny damage 4350 z powyżej 300 metrów to tam niewiele, to przez przypadek <laughs> chyba nawet było zablokowane przez pancerz 1770. No głównie dużo mi dał ten strzał od Jaćki, co prawda. No ale zobaczmy jeszcze raport drużynowy. Tutaj pod względem damage'u byłem najlepszy ze wszystkich 30 graczy, <laughs> co jest dosyć nawet śmieszne, można powiedzieć, no ale cóż, nieraz i tak bywa. Pod względem expan to również oczywiście. O, no i tak by mniej więcej to wyglądało, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.